Na budynku starostwa pojawiły się dwa nowe banery. Jeden z nich jest poświęcony 80. rocznicy utworzenia Armii Krajowej i przedstawia żołnierzy 5. Pułku Strzelców Konnych AK w rejonie Kałużówki. Baner na ścianie frontowej upamiętnia 85. rocznicę utworzenia Centralnego Okręgu Przemysłowego.
To są ogólne, że tak powiem, historyczne, ogólnopolskie oczywiście akcenty i fakty, ale mają w sobie również, zawierają w sobie również elementy lokalne, ponieważ na zdjęciu dotyczącym COP-u przedstawiona jest fabryka gum jezdnych, czyli obecna firma oponiarska, dawniej Dębickie Zakłady Opon Samochodowych Stomil. Historyczne zdjęcia pierwszej opony i osób, które przy produkcji tej opony i przy projektowaniu jej brały udział. Chciałbym tu podziękować firmie oponiarskiej Dębica za udostępnienie tych grafik, tych zdjęć i umożliwienie wykorzystania ich publicznie. No a na zdjęciu dotyczącym Armii Krajowej są również osoby związane z ziemią dębicką.
Starosta podkreśla, że upamiętnianie ważnych rocznic to znakomita lekcja historii dla najmłodszych.
Tu jest przedszkole, na wprost starostwa jest zespół szkół, oczywiście imienia Gombrowicza Kwiatkowskiego, jest szkoła podstawowa nieopodal, zresztą mnóstwo ludzi tymi ulicami przechodzi i tak sobie myślę, że jak idą młodzi ludzie, to się zainteresują, co jest na tych grafikach. Jak idą małe dzieci, to się może zapytają mamy, taty albo babci, albo pani wychowawczyni. No i będą pamiętać, że Armia Krajowa to była ważna organizacja, szczególnie widać to w kontekście obecnej sytuacji na Ukrainie, jak ważny jest patriotyzm, jak ważna jest historia, jak ważne jest myślenie o obronie własnej ojczyzny. No a Centralny Okręg Przemysłowy to oczywiście w czasach już powojennych, czyli wtedy, kiedy nie trzeba walczyć o ojczyznę, trzeba ją budować. I nasi przodkowie najlepiej to robili, kiedy właśnie w dwudziestoleciu międzywojennym zbudowali Centralny Okręg Przemysłowy, czego efektem w Dębicy była oczywiście głównie firma oponiarska Dębica, ale nie tylko.
Już od pewnego czasu starostwo w ten właśnie sposób upamiętnia ważne wydarzenia z naszego kraju. W tamtym roku upamiętniono 230. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja, a także 120. rocznicę urodzin i 40. śmierci kardynała Stefana Wyszyńskiego.